Dzisiaj odwiedzam inwestycję dewelopera Valentine, który już jest na ukończeniu pierwszej fazy swojego projektu. Jedna willa już jest oddana i zaraz się przejdziemy i pokażę Wam, jak ona wygląda. Ten sam deweloper zaczyna sprzedaż fazy numer trzy na półwyspie Plai Laem, gdzie będą apartamenty, takie dupleksy, trzy bedroom, wille z trzema sypialniami, z czterema sypialniami. A tutaj chcę Wam pokazać jakość tego dewelopera. Także chodźmy, wejdźmy. Ta willa jest już skończona, natomiast jeszcze ostatnie sprzątanie. Tutaj są trzy sypialnie, duży salon. Teraz wejdziemy do środka. To jest willa w pakiecie standard, natomiast tak patrzę na jakość wykonania, na sprzęty, na wszystko, to to jest tak naprawdę premium. Natomiast jeszcze jest premium, natomiast tamta willa jeszcze nie jest oddana, która jest wykończona w premium. Dopiero teraz deweloper zaczyna po kolei oddawać willę. To jest pierwsza. Jak bierzemy pakiety, to mamy wszystko, nawet sztućce, naczynia. Tu jest sypialnia dla dzieci. No i coś, co moją uwagę zwróciło, są drzwi magnetycznie zamykane. No, niepopularne raczej w Tajlandii. Naprawdę robi robotę. Tutaj deweloper, a w zasadzie żona dewelopera, mega zwraca uwagę na takie właśnie szczegóły. Ręczniki osobne do, do łazienki, osobne na basen.
Z dwóch sypialni mamy wyjście na taras, na basen. Jedna sypialnia to dla dzieci. Także tak to wygląda. Jest tutaj kilkanaście willi w fazie numer jeden, kilkanaście willi w fazie numer dwa. One są już sprzedane, powoli zostają odbierane. Natomiast przyszedłem sprawdzić, jak to wygląda i jestem naprawdę pod wrażeniem. Dajcie znać w komentarzu, czy Wam się podoba takie wykonanie. Myślę, że faza numer trzy będzie jeszcze lepsza. Teraz idę się przejść po budowie fazy numer dwa, też już sprzedanej. Blisko plaży tu jest akurat. E, także prace trwają. E, mnóstwo pracowników, nie obijają się. Widzę, że każda willa jest, e, coś przy niej jest zrobione. Także tak to wygląda. Trochę błotko popadało, jednak pora deszczowa. Tak to wygląda, zobaczcie. A teraz wybieram się na miejsce budowy fazy numer trzy. Chodźcie ze mną, pokażę Wam, jak to będzie wyglądać. Przyjechałem na miejsce budowy Valentine faza trzecia. Za mną bardzo duży teren, jedenaście rai, czyli, mm, czyli, czyli no prawie półtorej hektara. Będą fajne takie ścieżki, po których można spacerować wśród roślinności. Deweloper tutaj w tym projekcie stara się, aby nie było takich białych murów wszędzie, żeby było więcej przestrzeni. Będzie boisko do padla, fitness, yoga center. Oprócz tego, że będą też baseny w willach i apartamentach. Będzie też duży wspólny basen, recepcja, także będzie tu naprawdę grubo. A patrząc po tym, jak deweloper wykonał fazę numer jeden i jakość wykonania, dbałość o szczegóły, to po prostu wręcz no, niespotykane. Także myślę, że będzie fajnie tutaj. A co wy o tym myślicie? Jeżeli chodzi o okolice, to to jest półwysep Plai Laem, znaczy właściwie Choeng Mon, dzielnica Plai Laem.
Blisko lotniska, dosłownie parę minut do lotniska, jakieś siedem osiem minut do centrum, do Chawengu też jakieś dziesięć minut niecałe, do Fishermana jakieś piętnaście minut, więc jest to naprawdę świetnie skomunikowane. Część willi tam będzie miało taki widok na morze, bo to już nawet z tego poziomu, no tam widać morze, to nie jest taki typowy widok na morze, jakiś spektakularny na pewno. Natomiast widok będzie fajny, bo to jest ta cała działka dosyć podłużna i ona się wznosi, jest takim, to takim lekkim nachyleniu. Niedaleko do plaży, plaża Choeng Mon. Fajna plaża, bardzo lubię. A okolica wygląda tak. I to jest ta działka. Za niedługo deweloper zaczyna tutaj sprzątać, wycinać co po niektóre krzaki, natomiast stara się zostawić stare drzewa, jak najwięcej drzew zostawić. To na pewno też. To wszystko w tym wideo. Jak macie jakieś pytania, zadawajcie w komentarzu albo piszcie do mnie, jak coś chcecie. Pozdrawiam, Witek.